No, to powróciłem znów. Chociaż strzelbę dostałem. Po tym bosku to ciężko było. W ogóle... O, ile on miał tych granatów tam? Zapalę latarkę. Lepiej. Jak coś mnie wyskoczy... Ze, wy, o, zapisywanie, to znaczy, że będzie rozwalanka? Miejmy nadzieję. Hmm. Wezmę to, zamienię. Dobra. Najwyżej granata się rzuci. Idziemy dalej. Teraz. No nie, pusto. Mhm. Czyli jedyną naszą bronią na długą odległość, jak można to tak nazwać, to są pistoleciki. Wolę nie schodzić. Skąd ja to wiedziałem? Wow, wow, wow. Kto to był? Kto to był? Mm, a gdzie on się podział? Czy te, wy, wy też wy, z, z, widzieliście takiego? Wow, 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 wow. Wow. O kur... To było mocne. O. Wy nie wiecie, co ja tu przeżywam. No kurde. Rada na przyszłość. Nie wchodzić w ciemne zaułki. O kur... Po cichutku to załatwimy, mam nadzieję. Ile ich tu jest? Dobra.
Granata! <laughs> Wchodzimy. Tu! O właśnie, tu jestem. <laughs> Coś się straciło tą nogę. <laughs> To ja idę dalej. Czy ja stąd nie wychodziłem? No nie, chyba nie. To idziemy dalej. Hmm. Dziwne. W takim razie gdzie mam iść? Tam nie, tu nie. Tu są wszystko pozamykane. Dobra. To idziemy dalej. Tylko nie wiem gdzie dalej. No gin, no. No dziękuję. Dziękuję, że wysłuchałeś mojej prośby. No ja wiem co tutaj. Stamtąd przyszliśmy, więc idziemy do przodu. Aha. A, fajnie. No. To moja, mój pierwszy dead. Czyli jeszcze raz. Jeszcze raz będę musiał ich wszystkich eliminować? Co za fail. Żal. Dobra. Niech już im będzie. Tylko teraz pamiętać. Nie wchodzić w tamten zaułek. Nie wchodzić. Złaź. Dobra, tamten gościu niech sobie idzie. Ja idę dalej. Nie ma bicia.
Hehe. <laughs> Zginąłeś już? To dobrze. Ten granat się przydał. What the, what the? Dobra. Nie strzelać w beczkę. Włączę sobie latarkę. Wow, wow. Tego to się nie spodziewałem. Giń ty, kurde. No, odwalamy się. Nie to, granatnik. No, raz, dwa. Mam nadzieję, że będzie po problemie. Uuu, zwecha. Bum. No, chyba już po problemie. Na wszelki wypadek wezmę sobie strzelbę. Można by było już podnieść coś innego przy dwóch pistoletów. Dobra, biorę to. Tego naprawdę się nie spodziewałem. Niby grałem w tą grę, ale tak dawno. Niestety parę razy będziemy musieli się jeszcze chyba przepłynąć tymi ściekami. Gdzie to wejście? No nie mówcie mi, że ja mam tam skoczyć. Wiedziałem, że tak będzie. O, apteczka. Wezmę sobie apteczkę jedną, użyję. Może tu coś będzie? Nie ma nic. Dobra, idziemy dalej. Ta gra należy do takich średnio długich. Ja myślę, że zrobi się ją w jakieś czterdzieści trzydzieści odcinków. Coś w tym stylu.
Jakoś tak. Pewnie. No może trochę więcej. W każdym razie zamierzam tom i portal nagrać do końca.
Glad to have you back. Sure as hell didn't want another missing man.
A potem zobaczy się, co dalej będzie.
Had us worried there, Sergeant. Got your back.
Ty giń, ty giń. I bardzo dobrze. Ty też giń. Uuu. A, to on już zabity? Myślałem, że jeszcze żyje. Dobra, idziemy dalej. Cienie są tutaj. Fajne. Nie wchodzić w ciemne zaułki. What the what? Już rozstawieni? To tak nie, nieładnie tak bez zaproszenia. Wiem, ale już rozstawieni? Mogliście być trochę milsi. To była dla mnie taka niespodzianka, wiem, no ale... Dobra. Dalej.
Careful, there's fighting everywhere. We don't want you walking into a crossfire.
Nie, amunicja, amunicja, amunicja. Jest. Okej. To co, idziemy tutaj? Nie tutaj? Dobrze, że to nie jest tak jak w Left four Deadzie, że alarm hordę przyciąga. Znów ciemny zaułek. Czy ja mam tam wchodzić? Chyba innego wyjścia nie ma, tylko najpierw to pozbieram. Nie zabijajcie mnie. Dobra, tu zakończymy ten odcinek, albo nie, jeszcze z dwie minutki pociągniemy. Tu może wejdziemy. Uuu, co to było?
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebyśmy mu tu wchodzili.
I just got word from Den Mother. They're missing a Delta Force team. Worse, they sent them into the data center without telling us.
Aha.
Great. Let me guess. They want us to find them. Professional courtesy. Rescue and recon, then. Roger that.
Dobra, e, to to by był koniec tego odcinka. Zapraszam do oglądania i subskrybowania, bo potrzebujemy widzów.